Wyłącznie e, osobiście. Przez listy tak, oczywiście można, ale tylko e, obcowanie.
Po diagnozie Teresy Lipowskiej jej codzienność zaczęła przypominać cienką linię pomiędzy tym, co zwyczajne, a tym, co niepokojące. Każdy gest, każda pauza w słowie nabrała innego znaczenia, a cisza w domu zamieniła się w ciężar, którego nie dało się zignorować. Najbliżsi obserwowali, jak jej ruchy stopniowo stawały się powolniejsze, jak dłonie, które dotąd były pełne energii, zaczęły drżeć w najmniej spodziewanych momentach. Jak spojrzenie, które zawsze promieniowało ciepłem, nagle skrywało cień czegoś trudnego do nazwania, pojawiały się drobne sygnały, pozornie błahe, ale uderzająco wyraźne dla tych, którzy kochali ją najbardziej, niespodziewane milczenia, utrata wątku w środku zdania, niepewne kroki, jakby podłoga wymykała się spod stóp, a potem te noce, gdy bezsenność zderzała się z lękiem, a oddech wydawał się krótki i rwany, w jej oczach odbijało się zmęczenie, którego nie potrafiła wytłumaczyć, a w dłoniach pojawiał się chłód, który przenikał aż do serca. Mąż, potwierdzając smutną wiadomość, nie wypowiedział wszystkich słów, ale jego twarz i przygnieciony głos wystarczyły, by każdy poczuł, że oto rozpoczyna się najtrudniejszy rozdział ich wspólnego życia. Choroba wdarła się do ich codzienności powoli, niepostrzeżenie zmieniając zwyczajne czynności w wyzwania, ubieranie się zajmowało teraz więcej czasu, a proste posiłki wymagały ogromnej koncentracji. Pojawiły się drobne potknięcia, które nagle urastały do rangi symbolu i stawały się przypomnieniem, że nic nie jest już takie samo. Atmosfera wokół niej zgęstniała każdy dzień. Niósł niepokój i pytanie bez odpowiedzi, co będzie dalej. Diagnoza wciąż pozostawała w cieniu, nieujawniona do końca, ale ciężar jej brzmienia rozciągał się na wszystkie sfery życia, tworząc aurę napięcia i tajemnicy. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odsłon tej historii. Po diagnozie Teresy Lipowskiej, kiedy padło słowo choroba Alzheimera, cisza, która zapadła w domu, brzmiała głośniej niż cokolwiek innego. Jej mąż, potwierdzając smutną wiadomość, miał w oczach cień, jakiego wcześniej nie znała. Ta choroba, która zaczęła wślizgiwać się w ich codzienność jak niewidzialny intruz, nagle nabrała imienia i ciężaru. Od tej chwili każdy dzień stał się próbą zrozumienia, jak wiele się zmienia w jej ciele i w jej umyśle. Na początku były to drobne zaniki pamięci, pozostawione klucze w kuchni, kiedy powinna była schować je do torebki, filiżanka odstawiona w zupełnie inne miejsce niż zwykle, powtarzanie tego samego zdania kilka razy w ciągu jednego wieczoru. Początkowo bliscy uśmiechali się z zakłopotaniem, traktując to jak roztargnienie.
Ale z czasem roztargnienie przerodziło się w mgłę, która zaczęła spowijać każdy dzień. Jej ręce, które drżały, niekiedy tak lekko, że można to było wytłumaczyć zmęczeniem, teraz coraz częściej odmawiały posłuszeństwa, kiedy próbowała zapiąć guziki bluzki. Ruchy stawały się niepewne, a chwile frustracji narastały w niej jak fala, której nie potrafiła zatrzymać. W miarę jak choroba postępowała, pojawiła się dezorientacja. Teresa coraz częściej gubiła się we własnym domu, stawała nagle na środku salonu, jakby nie wiedziała, po co tam weszła. Jej spojrzenie stawało się puste, a usta próbowały wydobyć słowo, które uciekało, zanim zdążyła je wypowiedzieć. Zdania rwały się jakby w połowie ścieżki, a rozmowy, które dawniej były dla niej źródłem radości, zamieniały się w bolesne milczenie. Mąż starał się prowadzić ją cierpliwie, podając wskazówki, pokazując drogę do kuchni, do sypialni, ale w jego oczach było widać, jak każde takie zdarzenie wbijało kolejne ostrze w serce. Symptomy fizyczne wzmagały dramat codzienności bezsenne noce, kiedy przewracała się z boku na bok, patrząc w ciemność, kiedy sen nie przychodził, a zmęczenie rano było jeszcze większe. Bóle głowy, które pojawiały się nagle, jakby mózg walczył z samym sobą, drżenie mięśni, które czasem ogarniało całe ciało, sprawiając, że kubek gorącej herbaty wylewał się na blat, krople potu na czole w środku zimy duszności, które pojawiały się w trakcie najprostszych czynności. Wszystkie te symptomy składały się na obraz walki nie tylko z chorobą, ale i z własną bezradnością. Psychika Teresy stawała się areną cichej bitwy. Były chwile gniewu, nagłe wybuchy, kiedy nie mogła przypomnieć sobie imienia bliskiej osoby i czuła się, jakby traciła grunt pod nogami. Były momenty wstydu, gdy w obecności przyjaciół nagle milczała, nie wiedząc co powiedzieć, albo gdy pomyliła twarze i imiona. Były łzy, które spływały po policzkach w samotności, kiedy nikt nie patrzył, a ona sama wiedziała, że kolejny fragment jej tożsamości rozpływa się jak atrament na mokrym papierze. Rodzina przeżywała to razem z nią mąż, który starał się być opoką, choć jego ramiona coraz częściej drżały pod ciężarem bezsilności dzieci, które przychodziły w odwiedziny, widząc matkę, która patrzyła na nich jak na obcych wnuki, które pytały, dlaczego babcia nie pamięta ich imion. W domu panowała atmosfera napięcia, każdy dzień mógł przynieść coś nowego, niespodziewanego, kolejne zapomniane wspomnienie, kolejną utratę umiejętności. Otoczenie również zaczęło reagować, sąsiedzi, którzy zauważali, że Teresa chodzi ulicą, powoli zatrzymując się, jakby zgubiła kierunek, przyjaciele, którzy dzwonili coraz rzadziej, bo rozmowy stawały się coraz trudniejsze.
Lekarze, którzy tłumaczyli objawy i kolejne etapy choroby, a każde ich słowo brzmiało jak wyrok bez apelacji. Dom, który kiedyś był miejscem ciepła, zamienił się w przestrzeń naznaczoną ciszą i czuwaniem. Każdy przedmiot w tym domu nabierał nowego znaczenia. Drzwi zamykane na klucz, by nie wyszła nocą, kuchnia, w której ostrza noży musiały być schowane, głęboko łazienka, w której proste kąpiele wymagały pomocy. Bo ruchy stawały się coraz bardziej niepewne, najtrudniejsze były momenty, kiedy Teresa nagle uśmiechała się, jak dawniej, jakby na chwilę choroba cofała się w mrok, a jej oczy błyszczały ciepłem, wtedy w sercach rodziny rodziła się nadzieja, że może to tylko chwilowe, że może uda się zatrzymać czas, ale te chwile były coraz rzadsze, a cisza i zapomnienie wracały z podwójną siłą. Jej choroba stała się nie tylko medycznym faktem, ale także psychologicznym labiryntem, w którym błądziła ona sama i wszyscy wokół. Każdy dzień był próbą znalezienia nowej równowagi, nowego sensu życia w cieniu diagnozy, która zmieniła wszystko. I choć jej mąż starał się ukrywać ból, jego twarz zdradzała wszystko, a potwierdzona smutna wiadomość była jak otwarta rana, która nie chciała się zagoić. Po kolejnych tygodniach od diagnozy życie Teresy Lipowskiej zaczęło przybierać formę cichej kroniki powolnych przemian, które wymykały się logice i nadawały codzienności smak goryczy. Jej ciało poddawało się niewidzialnej sile, której nie dało się zatrzymać. Czasami dłonie sztywniały, jakby zamarzały w pół ruchu i potrzebowały kilku minut, aby znów zacząć działać. Innym razem nogi odmawiały posłuszeństwa, zmuszając ją do zatrzymywania się w połowie korytarza. Kiedy stawała nieruchomo, wyglądała jak zagubiona postać z obrazu, a jej mąż obserwował ją z odległości, bojąc się zrobić gwałtowny krok, który mógłby wywołać lęk. Jej pamięć rozpadała się na kawałki podobne do stłuczonego lustra. Teresa potrafiła opowiedzieć szczegółowo historię sprzed czterdziestu lat, a jednocześnie nie pamiętała, co jadła na śniadanie albo gdzie odłożyła szklankę wody. Pojawiały się momenty niepokoju, gdy nagle zaczynała szukać nieistniejących przedmiotów. Pytała o listy, które nigdy nie dotarły, o spotkania, które nie były umówione w jej świecie. Czas zaczął się rozciągać i zwijać, a domowa rzeczywistość zamieniała się w labirynt. Psychicznie coraz częściej odczuwała huśtawkę emocji. Przeplatały się w niej wybuchy gniewu z nagłą czułością, płacz z uśmiechem, który gasł po kilku sekundach.
Rodzina nie zawsze wiedziała, jak reagować. Córka podawała jej dłoń, a ona odsuwała się zdezorientowana, potem po chwili tuliła ją z całą siłą, jakby bała się utraty najbliższej osoby. Takie zmienne reakcje tworzyły atmosferę napięcia, w której każdy dzień mógł zaskoczyć czymś innym. Objawy fizyczne narastały stopniowo w nocy. Pojawiały się drżenia całego ciała, przez co pościel była splątana, a oddech stawał się przerywany. Czasem wstawała bez słowa i błąkała się po mieszkaniu, dotykając ścian, jakby chciała sprawdzić, czy one naprawdę istnieją. Jej mąż czuwał wtedy przy drzwiach, aby nie wyszła na klatkę schodową, bo już zdarzało się, że próbowała otworzyć drzwi prowadzące na ulicę, przekonana, że idzie do pracy. Każda czynność dnia codziennego zamieniała się w wyzwanie. Ubranie się zajmowało niekiedy godzinę, bo guziki wydawały się przeszkodą nie do pokonania, a włosy, które kiedyś sama upinała, teraz wymagały pomocy lusterko, które dawniej było jej sprzymierzeńcem, teraz stało się źródłem niepokoju, bo obraz odbity w nim nie zawsze był dla niej znajomy. Relacje społeczne zaczęły się rozpadać, przyjaciele, którzy początkowo odwiedzali ją regularnie, powoli wycofywali się, nie umieli znieść widoku dawnej, pełnej życia kobiety zamieniającej się w kogoś, kto patrzy pustym wzrokiem na ich twarze. Teresa czuła to odrzucenie, nawet jeśli nie potrafiła go nazwać, jej serce przyspieszało bicie, a dłonie robiły się wilgotne, gdy rozpoznawała brak dawnych znajomych w jej otoczeniu. Emocjonalne reakcje rodziny były coraz bardziej dramatyczne. Dzieci płakały po cichu, kiedy widziały, że matka myli ich imiona. Wnuki zamierały, kiedy babcia nie rozpoznawała ich twarzy. Jej mąż z kolei przechodził wewnętrzną przemianę, uczył się cierpliwości, jakiej nigdy wcześniej nie znał jego twarz. Rzeźbiły linie zmęczenia, a oczy gasły, ale mimo to nie opuszczał jej na krok. Jego dłonie, które podtrzymywały jej drżące ciało, stawały się symbolem ostatniego bastionu stabilności. Choroba zaczęła zmieniać także przestrzeń domu, pojawiły się zamki przy oknach zabezpieczenia, przy drzwiach specjalne oznaczenia kolorami na ścianach, aby mogła rozpoznać drogę do kuchni i łazienki. Światło zostawiane na noc, by mrok nie pogłębiał dezorientacji. Wszystkie te zmiany były jak niewidzialna mapa walki o bezpieczeństwo. W chwilach, gdy choroba cofała się na moment, Teresa potrafiła usiąść w fotelu i nucić melodię ze swojego dzieciństwa. Jej głos był drżący, ale w oczach pojawiał się dawny blask.
Te fragmenty normalności dawały rodzinie namiastkę dawnego życia, choć wszyscy wiedzieli, że to tylko ulotne przebłyski. Postęp choroby był nieubłagany. Teresa coraz częściej traciła orientację w czasie, budziła się w środku nocy, przekonana, że jest poranek, albo twierdziła, że czeka ją występ na scenie i szykowała sukienkę, która leżała w szafie od lat. Takie momenty, choć dla niej realne, dla innych były bolesnym przypomnieniem, jak daleko odeszła od rzeczywistości. Cała ta historia była jak powolne zapadanie się w ciemność, która jednak nie przyszła nagle, ale rozciągała się w czasie, rozdzierając serca wszystkich wokół, a smutna wiadomość potwierdzona przez jej męża była tylko początkiem długiej drogi, w której każdy krok naznaczony był cierpieniem i bezsilnością, ale także niezwykłą więzią i próbą zachowania resztek bliskości. Po kolejnych miesiącach choroba Teresy Lipowskiej przybrała nowe oblicze. Jej codzienność zmieniała się w rytmie, którego nie dało się przewidzieć, ciało zaczęło reagować coraz gwałtowniej, pojawiały się sztywności mięśni, przez które zwykłe przejście z jednego pokoju do drugiego zamieniało się w próbę siły ramiona, unosiły się powoli, a palce traciły elastyczność, kiedy siadała na kanapie, wyglądała, jakby całe ciało zamieniało się w kamień jej twarz. Natomiast zatrzymywała grymas bólu, który pozostawał nawet gdy próbowała się uśmiechnąć. Do objawów dołączyły zaburzenia mowy. Głos, który dawniej płynął miękko i melodyjnie, teraz rwał się, jakby każde słowo przecinało gardło. Teresa często zatrzymywała się w połowie zdania i patrzyła w przestrzeń, jakby próbowała wydobyć z pamięci dźwięki, które już z niej uleciały. Czasem mówiła urywkami wyrazów, które układały się w niezrozumiałą całość dla niej samej. Były to próby rozmowy dla innych echo zagubionych myśli. W zachowaniu pojawiła się niepokojąca drażliwość, nagłe zmiany nastroju sprawiały, że potrafiła w jednej chwili wpaść w złość, rzucić przedmiotem na podłogę, a za moment wtulić się w ramię męża, szepcząc słowa wdzięczności. Te huśtawki emocjonalne wykańczały ją i wszystkich wokół wnuki z przestrachem obserwowały, jak babcia, której dotąd ufały, nagle staje się kimś innym, a potem wraca na chwilę do dawnej łagodności. Otoczenie zewnętrzne stało się labiryntem pułapek, zwykła wizyta w sklepie kończyła się paniką, gdy nagle zapominała, po co tam przyszła. Raz zatrzymała się przed półką z chlebem i nie wiedziała, który bochenek wybrać. Jej oczy wypełniły się łzami, a ręce bezradnie opadały. Wtedy jej mąż musiał wyciągnąć rękę i poprowadzić ją krok po kroku przez każdą czynność. W domu coraz częściej pojawiały się elementy opieki medycznej, Łóżko z podnoszonym oparciem, krzesło z poręczami, aby mogła bezpiecznie usiąść, specjalne pasy zabezpieczające podczas kąpieli do tego urządzenia, przypominające o lekach. Dźwięk sygnałów rozbrzmiewał w kuchni, a Teresa reagowała na niego zdezorientowaniem, nie wiedząc, dlaczego ktoś każe jej połknąć kolejną tabletkę. Nocą sytuacja przybierała dramatyczny wymiar, często budziła się i zaczynała chodzić w kółko po pokoju, wypowiadając fragmenty zdań, jakby prowadziła rozmowę z kimś niewidzialnym. Zdarzało się, że stała przy oknie i wpatrywała się w ciemność, jakby tam szukała odpowiedzi, które umknęły jej w rzeczywistości. Jej mąż obserwował to z sercem bijącym szybciej, bo wiedział, że jedno nieuważne wyjście mogłoby zakończyć się tragedią. Psychika Teresy ulegała dalszemu rozpadowi, przestała rozpoznawać nie tylko dalszych znajomych, ale i osoby najbliższe. Zdarzało się, że patrzyła na córkę i mówiła do niej po imieniu swojej siostry, która zmarła lata temu. Takie chwile przeszywały rodzinę lodowatym chłodem, a w jej oczach odbijało się przerażenie, bo sama czuła, że coś się wymyka spod kontroli. Emocje w domu stały się mieszanką smutku i desperackiej walki o każdy okruch normalności. Mąż coraz częściej zmagał się z poczuciem osamotnienia. Choć był otoczony bliskimi, on czuł, że ciężar opieki spoczywa przede wszystkim na jego barkach. Jego twarz traciła pogodę dnia codziennego, a nocami siadał przy stole i spoglądał w zdjęcia z przeszłości, przypominając sobie czasy, kiedy Teresa śmiała się głośno i mówiła płynnie. Każdy przedmiot w mieszkaniu stał się częścią dramatu: kubek, który wypadał jej z rąk i rozbijał się na kawałki, obraz na ścianie, który budził w niej wspomnienia dzieciństwa, ale tylko na kilka sekund, zegar, którego tykanie wywoływało w niej lęk, bo nie wiedziała, jaka jest pora dnia. Wszystko, co kiedyś było zwyczajne, nabierało mrocznego znaczenia. Lekarze ostrzegali, że choroba będzie postępować jeszcze szybciej. Zalecali terapię ćwiczenia pamięci i spotkania z psychologiem, ale każda próba kończyła się poczuciem porażki. Teresa nie potrafiła skupić się dłużej niż kilka minut. Jej notatki pełne były niezrozumiałych znaków, litery urywały się w połowie słów, a kartki pokrywały chaotyczne linie. Z biegiem czasu pojawiły się także problemy ze spożywaniem posiłków. Łyżka, którą próbowała unieść do ust, często opadała, zanim zdążyła przełknąć kęs. Jedzenie, które dawniej przygotowywała dla całej rodziny, Teraz budziło w niej lęk i dezorientację. Mąż musiał ją karmić krok po kroku, cierpliwie tłumacząc, co się dzieje. Choroba odcisnęła piętno także na relacjach rodzinnych dzieci, choć wspierały ojca. Nie potrafiły w pełni pogodzić się z utratą matki, którą znały wnuki. Zaczęły unikać częstych wizyt, bo bały się konfrontacji z kimś, kto kiedyś opowiadał im bajki, a teraz nie potrafił przypomnieć sobie ich imion. Wszystko to składało się na obraz powolnego zanikania obecności Teresy w świecie, w którym żyła. Każda doba była próbą utrzymania resztek pamięci, resztek gestów i uśmiechów. Smutna wiadomość potwierdzona przez jej męża rosła w siłę i stawała się prawdą nie do zaprzeczenia. W miarę jak dni mijały, a choroba Teresy Lipowskiej coraz mocniej zaciskała swoje kręgi, rodzina uczyła się żyć w cieniu nieuniknionego. To nie była już walka o całkowite zwycięstwo, lecz o chwilę bliskości, o uśmiech, który pojawiał się niespodziewanie, o spojrzenie, które na moment przywracało dawną czułość. Smutna wiadomość potwierdzona przez jej męża stała się symbolem drogi pełnej cierpienia, ale i niezwykłej siły miłości. Codzienność nabrała nowego znaczenia, a każdy gest wsparcia stawał się świadectwem oddania ich. Historia pokazuje, że nawet w obliczu choroby, która odbiera pamięć, pozostaje coś, czego nic nie może zabrać: więź serc i głębokie poczucie, że życie ma sens, dopóki dzielimy je razem. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych poruszających opowieści.